Cześć, witajcie wszyscy przedświątecznie. Tak sobie pomyślałam, że byłoby nietaktem nie nagranie filmiku przed świętami. Po pierwsze dlatego, bo chciałabym Wam złożyć życzenia świąteczne, żebyście te święta spędzili w spokoju przede wszystkim, bez nerwów, żebyście zaczerpnęli troszeczkę świeżego powietrza, odpoczęli od codzienności i od pracy, poświętowali troszkę, spędzili czas z najbliższymi, żeby ten czas upłynął w takiej fajnej naprawdę atmosferze. Żeby o Was nie zapomniał też zajączek wielkanocny. Też Wam tego życzę, żeby coś tam, chociaż jakiś drobiazg, jakaś przyjemność yy, dla Was czekała. No i oczywiście, żeby w lany poniedziałek yy, każdego z Was <laughs> dopadł ktoś z, z pistoletem na wodę i tak chociaż symbolicznie Was skropił, bo to przynosi podobno szczęście. Także ode mnie wszystkiego, wszystkiego dobrego na święta i nie tylko. Ja zawsze to powtarzam, bo fajnie w święta pamiętamy o tych życzeniach dla swoich bliskich, dla swoich znajomych, ale tak naprawdę fajnie by było, gdyby jednak cały rok układał się właśnie tak jak te święta. Także wszystkiego dobrego ode mnie dla Was. Dziękuję Wam bardzo za życzenia, które dostałam na Facebooku. Nie dokopałam się jeszcze do wszystkich. Jest tego naprawdę ogrom i strasznie naprawdę jest mi miło za te, za te wszystkie życzenia. Także dziękuję i są oczywiście odwzajemnione. Także fajnie. Cieszę się, że święta są już przed nami. Ja też się wybieram do rodziny. Także dzisiaj taki ostatni dzień, w zasadzie nawet nie pracujący, bo oczywiście kiedyś trzeba było ogarnąć mieszkanie, umyć okna i tak dalej. Teraz taki fajny też krąży takie zdjęcie po internecie, że wszystkie panie sprzątające informujemy, że w święta przychodzi zajączek, a nie sanepid. Strasznie mi się to spodobało i faktycznie tak jest, że szalejemy z tym sprzątaniem, no ale jednak kiedyś trzeba to zrobić. Także ja dzisiaj też sprzątający dzień, nie malowałam, dzisiaj wolne, no i też postanowiłam do Was się odezwać jeszcze przed świętami i pokazać Wam w ogóle, co tutaj u mnie w pracowni słychać, co się tutaj dzieje. Więc tak, dzieje się, dzieją się w tej chwili dwie lale. Jest to Realborn Queen, robiona na zamówienie z płytką brzuszną, która w zasadzie malowanie ma już skończone, ma położony warnisz. Zostało tylko wszczepić jej włoski. Zaraz ją tak bliżej troszeczkę pokażę. I maluje się już Realborn Jade. To jest moja trzecia Jade. Pomijam fakt, że jest to mój ulubiony w ogóle model.
Fajnie bardzo mi się ją maluje. Cieszę się bardzo, że mogłam ją tyle razy wykonać. To jest trzecia Realborn Jade. Już jest też skończone malowanie, zostało tylko dodanie takiego meszku na buzi, bo pani chciała, aby taki meszek na buzi i gdzieś tam pojedyncze włoski, włoski na ramionkach się pojawiły. Warnisz i również szczepianie włosków, także myślę, że około tygodnia ta laleczka i kolejny tydzień będzie ta następna. Więc tak, to jest Queen. Ona jest maksymalnie obciążona. <laughs> Główki jedynie jeszcze nie ma obciążonej, ponieważ dlatego też nie opada ta główka. Jest po prostu pusta w środku, ja ją zostawiłam, tylko celowo tak złożyłam ten model dla Was, żeby Wam pokazać. Jest celowo zostawiona pusta, ponieważ będzie miała wszczepione włoski. Mm, więc nie, nie ma, nie było potrzeby takiej, aby ją obciążyć w tej chwili, ale całe ciało, ja już w ogóle czuję na rękach, że tak <laughs> jest dosyć ciężko. Całe ciało w zasadzie jest obciążone, nóżki też y, aż prawie po samą górę wypełnione są tym granulatem, także mm, ciężki dzidziuś na maksa, jeszcze nie mierzyłam y, i nie ważyłam jej, jak skończę, to to zrobię, y, ale mm, no mam nadzieję, że dobiję do trzech kilo, że tyle akurat wyjdzie. Zobaczymy, jak to, jak to będzie. Detale malowania jeszcze pokażę, ale jest tak bardzo delikatnie, zobaczcie, nie ma żadnych jakichś tam zadrapań, yy, jakichś yy, krostek, paznokietki też również delikatnie, jedynie co to tutaj z tyłu ma znamię, ale to będę pokazywała na zdjęciach. I jest do niej yy, płytka, płytka brzuszna, zaraz ją tutaj tak tylko ją położę. Ja już sobie ją też oglądałam, robiłam jej zdjęcia, jak ona z tą płytką wygląda. Jest w ogóle chyba na, na Instagramie moim jest takie zdjęcie i na, na Facebooku też. No więc tak tylko, tak położone. Położone, żeby tylko było wiadomo, jak to mniej więcej się układa. Z tymi płytkami też trzeba pamiętać, że płytki brzuszne nigdy nie są idealnie dopasowane, ponieważ najczęściej jest tak, że płytkę rzeźbiła inna artystka, a lalę też inna. Z tego co wiem, to niemieckie strony mają swoje odlewy brzuszków, ja takie też mam. Natomiast te amerykańskie strony mają swoje odlewy brzuszków i tam z tego co wiem, że to ta płytka jest właśnie rzeźbiona przez Dennis Pratt. I jest jeszcze jedna płytka taka bardziej tak jakby z takimi większymi wcięciami. I te płytki w zasadzie krążą do różnych modeli, są używane. Nie ma tutaj jakiegoś wielkiego wyboru. Wszystkie te brzuszki w zasadzie są takie same. I plecki, chociaż plecki rzadko kto zamawia, no mi się jeszcze nie zdarzyło, aby pani jakaś zamówiła sobie przód i tył, czyli brzuszek i plecki z pupą. Raczej panie zamawiają sam przód.
Także tak jak tu. Odłożymy sobie ten brzuszek. Queen sobie usiądzie. I Wam jeszcze pokażę Jade. O, jeszcze stópki przy okazji. Zobaczcie. Takie delikatniutkie. Dobra. Proszę. Noworodek sobie usiądzie. <laughs> No, byłoby to niemożliwe, ale, ale tutaj możemy to zrobić. I pokażę Wam też Jade, która jeszcze nie ma brwi i nie ma jeszcze tego meszku właśnie na buzi, którego brakuje. To będzie też chłopczyk. Znaczy tak, Queen będzie dziewczynką, a Jade będzie chłopczykiem. Ostatnio też właśnie model Jade robiłam jako chłopca. Tak wygląda. Co mogę jeszcze pokazać? Rąsie też już mogę pokazać. Zobaczcie sobie, gdzie Wam to tutaj przytknąć. O, paznokietki. Jak wyglądają. Delikatne żyłeczki. Tak, z tego co w ogóle zdążyłam zaobserwować, większość yy, moich klientek lubi delikatne malowanie. <clears throat> Nie lubią panie, jak tam za dużo jest takich żyłek, za dużo yy, jest znamion czy zadrapań, raczej tak, tak naprawdę bardzo delikatnie. Ja jak nie robię lal na zamówienie, to mam tendencję taką, żeby tego tam <laughs> udziubać, po prostu to lubię robić. Dlatego część tych moich przynajmniej poprzednich lal to, to, to właśnie są takie lale ze znamionami. Ale już od tego powoli odchodzę, bo widzę, że po prostu e, większość z Was woli takie właśnie delikatne malowania niż, e, niż takie właśnie e, żylasto-znamionowe. E, dlatego też, dlatego też teraz bardziej właśnie maluję tak delikatnie. Zresztą chyba to o to chodzi, o taki dialog między artystą a klientem. Ja też widzę, co Wam się podoba i staram się za tym podążać. Nie robię jakoś tak usilnie swoich pomysłów, bo wiem, że, że gusta są naprawdę różne. Ciężko trafić do wszystkich, jest to w zasadzie niemożliwe. Na szczęście artystek jest wiele i, i każda, czy każdy z klientów wybiera sobie tego ulubionego i nie jest to niczym złym. To jest na zasadzie też kupna samochodu. Podoba nam się linia Mercedesa, więc nie kupujemy Volkswagenów i tak dalej. I tu jest tak samo. No ale tak jak mówię, że jest to jednak dialog między, jak dla mnie, między artystą a klientem i, i staram się bardzo wsłuchiwać w to, co mówicie. Zdarzyło mi się też właśnie, że napisała do mnie pani, co bardzo w ogóle cenię. Pani jest do, dulą, dulą, tak chyba, nie, nie do końca wiem, jak to przeczytać. Chodzi o to, że pani wspiera inne panie podczas ciąży, podczas porodu i trochę tych maluszków się naoglądała w życiu, tak naprawdę jest fajnym takim wyznacznikiem.
Mm, I, i bardzo były miłe sugestie z jej strony, e, jak to, e, jak, jak pomalować takie dzieciątko, aby wyglądało jak najbardziej realnie. Także fajnie, fajnie, miło takich rzeczy posłuchać. E, wolę zdecydowanie tak, niż malować w ciemno. Mm, także bardzo fajna rozmowa, bardzo miła, już była och, jaki, jakiś czas temu, ale tak sobie teraz e, przypomniałam z racji tego, że mówię o sposobie malowania, to tak właśnie mm, wspomniała mi się ta rozmowa. E, dobra. Więc tak, to się u mnie dzieje. Przypominam też jeszcze, że e, jest na sprzedaż Noja. Noja jest wystawiony na O L X-ie, e, jest też wystawiony w moim sklepie. E, także możecie sobie tam oglądać. Więcej zdjęć jest dostępnych na Facebooku. Tam w zasadzie wszystkie zdjęcia dodaję, więc jak gdzieś jest za mało, bo przeważnie na tych stronach ogłoszeniowych mm, maksymalnie można albo osiem, albo dziesięć zdjęć wrzucić, mm, ale jak ktoś by chciał pooglądać więcej detali, to zawsze kieruję na swoją stronę, czy tutaj, e, na YouTube'a, bo tu też dodaję zdjęcia. Mm, jest też dostępna jeszcze Bindi, małpka. Mm, z małpki, e, zrezygnowała klientka z przyczyn osobistych, e, także, e, jest dostępna, jest do wzięcia. Mm, też jest wystawiona na O L X-ie i także jest, e, dostępna w moim sklepie, także możecie sobie pooglądać, zobaczyć. E, I chyba by było na tyle. Dzisiaj taki króciutki filmik, ale taki świąteczny. Myślę, że nie będę Was więcej zanudzać. E, to, co chciałam, Wam pokazałam, więc pozostaje mi jeszcze raz życzyć Wam, e, wesołych świąt i cudownej atmosfery przez święta, no i na resztę życia też. Cześć!